Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj zajmiemy się sprawą, która do dziś nie jest ani znana, ani wyjaśniona. Jej kulis nie poznali ani młodzi, ani starzy. Chodzi o wywózki Ślązaków na Syberię w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym.
Po ustanowieniu zarządu czy wojskowego zarządu okupacyjnego sowieckie władze na Górnym Śląsku rozpoczęły masową wywózkę siły roboczej. Kopalnie sowieckie pracowały bowiem w skrajnie trudnych warunkach technicznych, praktycznie rzecz biorąc bez żadnego przygotowania fedrunku, nawet w zarysach, w takim wymiarze, jakim miało to miejsce na Górnym Śląsku czy w Zagłębiu Ruhry.
Do dziś najstarsi Ślązacy pamiętają, jak w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym zwabiano mężczyzn do pracy. W miejscu publicznym wywieszano ogłoszenie. Wzywa się wszystkich mężczyzn do stawienia się z łopatami i innymi narzędziami do odgruzowywania fabryki. Wracali po kilku latach, albo nie wracali wcale.
Dosłownie z ulicy porywano młodych ludzi, często całe szychty górników wracających po pracy do domu i w bydlęcych wagonach wywożono na wschód. Traktowano ich w zasadzie jako Niemców, nie rozróżniając, kim się deklarowali w wymiarze narodowym.
Podróż na Syberię trwała wiele tygodni. Ludzi wieziono w zwykłych bydlęcych wagonach, bez okien i bez ogrzewania. Niektórzy nie przeżyli nawet tej podróży.
Wielu Ślązaków stało się mimowolnymi uczestnikami tej tragedii. Jeden z nich, mieszkający niedaleko Żor, także tego doświadczył.
Kiedy wybuchła wojna, całą swoją rodzinę ewakuował pod Kraków. Jednak chciał tu wrócić do swoich. Wrócił i to zakończyło się pierwszym aresztowaniem.
To aresztowanie wiązało się z Opawą. Tam został zmasakrowany, tam ledwo uszedł z życiem.
Szacuje się, że można mówić o liczbie około stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy osób wywiezionych z całego obszaru Górnego Śląska w głąb Związku Sowieckiego. Ludzie ci traktowani byli gorzej nawet od niemieckich jeńców wojennych, którzy, aczkolwiek Związek Sowiecki nie podpisał porozumienia w tym względzie, przynajmniej teoretycznie mogli powoływać się na konwencję genewską.
Ślązacy nie mogli w łagrze liczyć na żadną łaskę. W pierwszym okresie po przybyciu nie rozumieli nawet komend wydawanych w języku rosyjskim. Pół biedy, jeśli znali język polski. Gorzej, jeżeli tylko niemiecki. Wtedy z góry byli skazani na niepowodzenie, czyli na śmierć.
Ich nie dotyczyły żadne konwencje, nie posiadali żadnych praw. W niewolniczej aurze pracowali, poczynając od Workuty po kopalnię Zagłębia Donieckiego. Wielu z nich traciło życie w trakcie morderczej pracy w warunkach urągających podstawowym elementom bezpieczeństwa, jakie powinny towarzyszyć fedrunkowi, bądź to węgla, bądź rud żelaza.
Miejsca takie jak to, czyli powalone drzewo i resztki roślinności, były rarytasem. Najczęściej na Syberii nie spotykano nawet tego. Królował mróz, woda i śnieg. Stąd też strażnicy nie musieli strzelać do więźniów. Wykańczała ich pogoda.
Niektórzy szczęśliwcy z tego grona, bardzo nieliczni, powrócili jeszcze ze Związku Sowieckiego yy, pod koniec lat czterdziestych. Większość przetrwała do lat pięćdziesiątych, do połowy lat pięćdziesiątych. Co więcej, jest tragicznym paradoksem, że ci, którzy podali się za Niemców w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku na mocy porozumienia rządu kanclerza Adenauera z władzami sowieckimi zostali zwolnieni wraz z pozostającymi jeszcze w sowieckiej niewoli jeńcami z Wehrmachtu. Ci, którzy zdeklarowali się jako Polacy, wrócili do kraju po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku.
Do dziś dnia wiele osób kwestionuje męczeństwo Ślązaków w syberyjskich łagrach. Doszło nawet do tego, że przestępstwem jest kwestionowanie ludobójczej roli nazistów w Oświęcimiu, ale bezkarnie można zaprzeczać śmierci Ślązaków na Syberii.